Witam Was serdecznie w kolejnym paranormalnym zestawieniu strasznych nagrań. Jeśli po obejrzeniu materiału film Wam się spodoba, to proszę Was bardzo o subskrypcję i łapkę w górę. A teraz zapraszam na seans. Numer pięć. Materiał, który obejrzymy sobie na starcie, znalazłem na Reddicie. Na filmie z kamery bezpieczeństwa w domu możemy zobaczyć zwyczajne życie trzech osób. Jednak w pewnym momencie dzieje się coś nieoczekiwanego. Opis do tego filmu jest dość krótki, ale wymowny. Moja kuzynka była w jadalni, kiedy poczuła, że coś pociągnęło ją za włosy. Kobieta stoi koło stołu w jadalni, wykonując jakieś czynności, kiedy nagle, ni stąd, ni zowąd jakaś niewidzialna istota pociągnęła ją za włosy. Kobieta rozejrzała się wokół siebie, ale nie było tam zupełnie nikogo, kto byłby za to odpowiedzialny. Stała tak przez kilka sekund całkowicie zszokowana, kiedy stwierdziła, że skoro nie ma tam nikogo, to nic się nie stało. Mieszkańcy tego domu nie mają pojęcia, co tak naprawdę sprawiło, że włosy tej kobiety same uniosły się do góry. Numer cztery. Pewna młoda kobieta zaczęła doświadczać dziwnych sytuacji w swoim życiu. Postanowiła podzielić się tym na TikToku. Z początku ludzie, którzy to widzieli, byli przekonani, że te filmy są ustawione, a dziewczyna robi to tylko dla wyświetleń. Skrupulatnie przejrzałem każdego TikToka i stwierdziłem, że nie może ich zabraknąć w naszym zestawieniu. Użytkowniczka TikToka o nazwie I'm Sam I Guess zaczęła dzielić się tym, co dzieje się wokół niej. Nie pokażę wam wszystkich jej TikToków, sami możecie to obejrzeć. Linki jak zawsze są w opisie pod filmem. Pewnego dnia udostępniła film, na którym mówi do tego bytu, aby przewrócił postawioną przed nią butelkę z wodą.
Can you move that again, please? Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. What? What? Can you do that again? Can you do it again? Oh my god, oh my god.
Jak widać, na prośbę dziewczyny jakaś siła najpierw porusza delikatnie butelką, a później ją przewraca. To jednak nie wszystko, bo to, co poruszało niewinnie butelką, poszło razem z nią do pracy.
TikTokerka, słysząc podejrzane hałasy dobiegające z niewielkiego magazynu, poszła to sprawdzić. Nagle z półki spada jakiś mały przedmiot. Jednak Sam była na tyle odważna, że nagrywała dalej.
Um, I don't know why that thing fell earlier. I'm really...
Rozglądając się uważnie i próbując wyjaśnić sytuację ze spadającym przedmiotem, nagle jeden z kartonów się przesuwa. Dziewczyna natychmiast to wyłapała, co mocno ją zszokowało. Cała ta sytuacja przybierała na sile, bo kiedy Sam odwiedziła przyjaciółkę po pracy, byt, który był do niej przywiązany, zamanifestował się również i u niej w mieszkaniu.
So I decided to visit my best friend after work today, and I got here before they did. And there's literally, I walked in here and like something started knocking on the back door back there. You can hear it. Stop! Now, okay, so you might think it might be the neighbor or something, or like a dog or something at the door, but look, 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 look. We're on the second floor.
Sam dotarła do swojej przyjaciółki jako pierwsza. W mieszkaniu nie było nikogo poza nią. Jakaś nieznana siła dosłownie waliła w drzwi, a kiedy dziewczyna wrzasnęła, aby ten przestał, nagle stukanie ustaje. Tuż po tym zdarzeniu Sam podchodzi do drzwi i pokazuje nam, że kompletnie nikogo tam nie ma. I po tym filmie na jej kanale nastaje długa cisza. Dziewczyna nic nie udostępnia, nie odpowiada na komentarze, nie daje znaku życia. I wreszcie pojawia się długo wyczekiwany update. Dowiadujemy się, że od czasu opublikowania filmu z mieszkania przyjaciółki w jej życiu wydarzyło się wiele złych rzeczy. Jej chłopak był na tyle przerażony tymi sytuacjami, że zerwał z nią z dnia na dzień. Matka Sam miała wypadek samochodowy. Dziewczyna pod koniec roku straciła pracę, a brak aktywności w internecie to tylko potrzeba zaprzestania dzielenia się życia z demonem. Ja oczywiście nie pokazałem wam wszystkich filmów z kanału Sam, ale gorąco was zachęcam do obejrzenia i prześledzenia całej sytuacji na własną rękę. Numer trzy. Pewnego styczniowego dnia czternaście lat temu dwie nastolatki postanowiły urządzić sobie pogawędkę z duchami. Na kanale Everlasting Life możecie znaleźć typowe filmy nastolatek z tamtych lat, ale na tym właśnie kanale znajduje się jeden zupełnie odbiegający od innych film. Na samym wstępie dziewczyny wyjaśniają, że znajdują się w starym domu jednej z nich. Cały materiał nagrywany będzie w sypialni rodziców, gdzie aktywność paranormalna skupia się właśnie tutaj.
And we have our hands up. Put your hand up.
Oh.
And she's holding the camera.
Yeah, I'm holding the camera. Look at my arm. See that?
Oh my god!
Oh my god.
Oh my god! Oh my god, is that a book? Oh my god, a book.
Oh my god, that was a book.
A book just fell off the shelf.
Oh, that book just fell off the shelf. I swear to God. Oh my god.
Oh my god, what is that?
Oh my god, it sounds like there's something moving on the carpet.
What is it? I can't see, it's black.
Wait, look, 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 look.
Oh my god!
Oh my god, the book's moving!
Brianna, the book's moving.
Whoa, whoa.
Oh my god.
Shh, should we leave? Oh my god!
Brianna, it's coming closer to us, Brianna.
Kiedy dziewczyny prowadzą swoje małe śledztwo, najpierw słyszą pojedyncze stukania. Będąc w totalnej ciemności nie widzą, czy ktoś lub coś koło nich się kręci. W pewnym momencie z półki spada książka, która po jakimś czasie zaczyna się do nich przemieszczać. Nie wiem, czy to wideo jest prawdziwe, czy też nie, ale jedno muszę przyznać. Strach tych młodych dziewczyn oraz fakt, że jest to jedyne paranormalne nagranie na tym kanale, pozwala mi stwierdzić, że ten materiał jest jak najbardziej zbliżony do prawdy. Numer dwa. Kolejny materiał na naszej liście pochodzi ze słynnego już u nas kanału YouTube Twin Paranormal. Chłopaki udali się do Eloise Asylum. W czasach swojej świetności miejsce to było ogromnym kompleksem, gdzie znajdował się szpital psychiatryczny, szkoła, policja, straż pożarna, domy i wiele, wiele innych budynków. Eloise Asylum to opuszczony już kompleks siedemdziesięciu pięciu budynków, a ten, który był szpitalem psychiatrycznym, nosi miano nawiedzony. Kiedy zapadła noc i panowie zostali zamknięci w szpitalu na dwanaście długich godzin, rozpoczęła się ich bardzo ciekawa przygoda. Po spędzeniu tam już kilku godzin siedzieli w jednym z pomieszczeń i nasłuchiwali odgłosów, które nie należały do żadnego z nich.
Shut up. Fall asleep, pass out.
Yeah, that is crazy.
Ryan, Wyatt oraz River rozmawiają między sobą, kiedy nagle w tle rozlegają się czyjeś kroki. Na szczęście nagrywający sam siebie Ryan wyłapał w tle tajemniczą postać, która przemyka w ciemności. Jednak cała trójka była w tamtym momencie całkowicie sama. Nie było z nimi nikogo innego, więc kogo lub, co najlepsze, co udało im się wtedy nagrać? Dajcie mi znać w komentarzach. Numer jeden. Przesympatyczna rodzinka The Hamily Family dzieli się swoim zwyczajnym życiem na TikToku. Jednak kilka lat wcześniej udostępniali na swój profil zupełnie inne materiały. Pomiędzy filmami ukazującymi ich normalne życie, rodzina Hamily wrzucała również krótkie paranormalne fenomeny. Cała aktywność skupiała się w kuchni, która była za plecami mężczyzny grającego na komputerze. Otwierające się szafki, wyrzucane z półek przedmioty, to nie było dla nich nic nadzwyczajnego. Nawet kiedy ten nieznany byt otwierał i zamykał lodówkę, nie przeraziło to tej rodziny na tyle, aby w popłochu wiała co sił.
Jednak na nasze nieszczęście rodzina postanowiła, że mają dość życia z poltergeistem. Cała czwórka przeprowadziła się do nowego, spokojnego domu, gdzie ich przygoda z paranormalnym światem dobiegła końca, a ich profil zalewany jest od tego momentu zwykłymi, rodzinnymi TikTokami. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli materiał wam się spodobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję, bo daję wam darmowy content, a wy możecie przyczynić się do rozbudowy kanału. Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.